Cześć, siemano i robię reklamę My Hard, oczywiście. E, już była reklama do jednego serwera, to robię jeszcze drugą. Coś mi miga, tak, no coś mi miga. I sorry za te miganie, to nie wiem jak to, nie wiem jak to naprawić, ale to jest tylko tak jak, jak zaczynam. No, jak zaczynam, no i e, dobra, teraz y, zaczynamy, co tu jest na tym serwerze, nie? Tak ogólnie. Więc jest kit o, o, s, kitos. No dostajesz takie rzeczy i pięć mięska i dziesięć fire, super fajerwerków. Krótkie cięcie. No dobra, włączam, wracam po krótkich lagach. O, tu są wymieniarki. Nie? Wymieniarka druga. Eee, sorry. Krótkie cięcie. Wracam po krótkim cięciu, są jeszcze lagi. Widzicie, zasadzenie imię i tam nie odpowiada administracja. No, tu są wymieniarki, go jeszcze się robią. Tak. No, mm, tu jest. Może mi się uda we... A kur... Tu jest jedzonko, które nie działa. Creative mode. Czekajcie. Pomóc. Uff, szajse, czekajcie, ja to muszę naprawić. Yy, wracam po krótkiej przerwie i jak widzicie, już nie miga. Mam nadzieję przynajmniej taką, jaką, jakąś. No, Dragon left the game. Ajajajaj.
Jak widzicie, admin mnie najwyraźniej nie przepada za mną. Stone Sword. O jacia, kurczę. Bo wiecie, adminy mają takie dostęp i w ogóle oddał mi to, nie? O Jezu, nie migaj mi tak cholerka, człowieku. Oh. Micha zero jeden, aha. E, Jezu, ukra ukradną mi tam. Czekaj, kurczę, bo mi się... Wracam po krótkim cięciu, ile tych cięć będzie, może... To się chyba przeniosło na... Z odcinka z T F-a, którego jeszcze nie wrzuciłem. Chyba, chyba będą dwa odcinki wrzucone, no. Yy, I mam nadzieję, że tu już ostatni to co się stanie. Jakiś lag, nie? No, ukradli mi itemy, ale to tam już nie. Team serwera i zasady. Jest komenda A F K. Jest mięsko, które nie wypada. Yy, są wymieniarki, które pokazałem, jest więzienie. Tu był przed chwilą event, którego zdobyłem dużo itów, a nagle wszystko się poszło walić. No ale wiecie, jakie to jest życie. No i ogólnie mm, podoba mi się ten serwer i chciałem go zareklamować. Może dostanę rangę YouTube. E T, E T, E, S, S. A może nie dostanę. Kto wie, to wie. Admin, admini jeszcze są dość to tacy, jak wiecie. No ale wiecie, ten serwer niedawno zaczął, także wszystko może się poprawić jeszcze, nie? I tak ode mnie dla adminów, żeby... I tak ode mnie już dla adminów zrobiłem tą reklamę, żeby dostać rangę YouTube i żeby pokazać serwer. Mam nadzieję, że dość dużo ludzi oglądnie to. No i tu się, tu się żegnam. Cześć, nara.